33 lata temu Inga została znaleziona martwa na przystanku autobusowym. Do dziś nie wiadomo, kto zabił młodą dziewczynę. Sprawca wciąż pozostaje nieuchwytny.
Partnerem projektu Polskie Archiwum X jest firma Madame Justine. W październiku 2022 roku na naszym kanale Polskie Archiwum X przedstawiliśmy i omówiliśmy sprawę zabójstwa z sierpnia 1991 roku w Żaganiu 18-letniej Joanny Tomczyk. Ale Żagań, miasto położone w zachodniej Polsce, w województwie lubuskim, skrywa jeszcze jedno tajemnicze zabójstwo młodej kobiety, które miało miejsce rok po zabójstwie Joasi. I o ile nad zabójstwem Joasi w dużej mierze dzięki determinacji jej rodziców pochylają się detektywi z miejscowego zespołu Archiwum X, to sprawa, którą dzisiaj opowiemy, pogrążona jest z tajemniczych powodów w odmętach ludzkiej niepamięci. O Indze Michalskiej wiemy tylko tyle, że była młodą kobietą, która całe życie miała przed sobą. Jej rodzinnym miastem była Iława, miasto w 1992 roku położone w nieistniejącym obecnie już województwie olsztyńskim. Nie wiemy, czy miała rodzeństwo, rodziców i nie wiadomo, co skłoniło Ingę do porzucenia Iławy i pokonania blisko 480 kilometrów, aby dotrzeć do Żagania. Być może tutaj przyprowadził ją zew serca, być może miała tutaj jakąś rodzinę, być może dotarła tutaj w poszukiwaniu pracy, a niewykluczone, że była jeszcze jakaś inna tego przyczyna. Jeśli chodzi o pracę, to nasza bohaterka znalazła ją w samym sercu Żagania, na miejscowym rynku. Przez lata żagański rynek pełnił rolę małego centrum handlowego miasta. Saturator z popularną jeszcze wtedy wodą do picia był wystawiony przed sklepem ogólnospożywczym PSS Społem. Powiew zachodu dawały sklepy Żona Modna, Merino, sklep zakładowy Żagańskich Zakładów Przemysłu Wełnianego oraz na początku lat 90. w dalszym ciągu marzenie wielu klientów sklep Pewex.
Pod ratuszem w pawilonie handlowym można było zaopatrzyć się w 1001 drobiazgów. W południowej części rynku był sklep RTV i sklep Polmozbyt. Swoje lokale usługowe mieli tutaj żagańscy rzemieślnicy. Był zakład fryzjerski, zakład fotograficzny oraz zakład elektryczny. Był też położony w niskim pawilonie, na dachu którego dumnie królowała figurka kozy, kolorowy sklep chemiczny, Cepelia, nowo otwarta restauracja staromiejska i oblegana przez żagańską młodzież bar Stylowa, w której to właśnie pracę w 1990 roku w charakterze bufetowej znalazła Inga Michalska. Dziewczyna lubiła swoje zajęcie. Praca umożliwiała kontakt i rozmowy z młodymi ludźmi, a i często zdarzało się, że od klientów otrzymywała napiwek, co poprawiało jej sytuację materialną. W porannych godzinach, kiedy było mniej klientów w kawiarni, Inga Michalska obserwowała starszą, nieznaną jej kobietę, która przez wiele lat była symbolem żagańskiego rynku. Kobieta ta praktycznie codziennie, nie bacząc na słońce czy mróz, siadywała w szerokiej kolorowej spódnicy na drewnianym stołeczku, a obok stawiała worek z uprażonym słonecznikiem w pestkach. Metalową szufelką odmierzała porcje i wsypywała je do tutki skręconej z gazety. Nabywcy słonecznika spacerowali po ulicy Warszawskiej, gryząc pestki i plując dookoła łupinami. Gdy miała pracę na drugą zmianę, sprzątała i zamykała lokal, a wychodząc zapalała kolorowy neon z napisem Stylowa, który jako jedyny rozświetlał mroki nocy w pogrążonym snem Żaganiu. We wtorek 8 września 1992 roku w Żaganiu była piękna i słoneczna pogoda. Inga Michalska przyszła do pracy około godziny 9. Otworzyła lokal i go przewietrzyła. Wtedy w Polsce nie było jeszcze klimatyzatorów. Później, w oczekiwaniu na młodzież, która tutaj zawita po zakończeniu zajęć szkolnych, odganiała packą namolne osy, grupujące się przy deserach wystawionych za bufetową ladą. Ale około godziny 10 ku jej zdziwieniu do kawiarni przyszedł pierwszy tego dnia klient, zwracający na siebie uwagę przystojny mężczyzna w wieku około 35 lat z charakterystycznym, rzucającym się w oczy srebrnym kolczykiem w prawym uchu. Ale tu cicho i spokojnie, zagadał do Ingi nieznajomy. Co mam panu podać? Odpowiedziała służbowo Inga. Piwo i trochę ciepła, bo jestem w Żaganiu tylko przejazdem i nie znam tutaj nikogo, odparł mężczyzna. Z późniejszych ustaleń śledczych z Żagania wynikało, że nieznajomy mężczyzna noszący się trochę jak wojskowy pojawił się na dworcu PKP w Żaganiu około godziny 8:40. Mężczyzna na pewno nie był mieszkańcem Żagania, zauważyła to od razu dworcowa kasjerka. Jego pojawienie się o godzinie 8:40 jednoznacznie sugerowało, że musiał przyjechać do miasta nocnym pociągiem relacji Warszawa-Żagań.
Mężczyzna nosił modną wtedy w Polsce fryzurę, którą lider zespołu Kult krytykował w piosence zatytułowanej 12 groszy słowami: a najlepsza fryzura, jeśli jeszcze nie wiecie, krótko z przodu, długo z tyłu i wąsy na przedzie. We wrześniu 1992 roku budynek dworca PKP w Żaganiu był mocno zaniedbany i szary. 25 lat później, w 2017 roku, przejdzie on kapitalny remont i stanie się jednym z najpiękniejszych tego typu obiektów w Polsce. Nieznajomy zwracał na siebie uwagę pracownikom dworca przez posiadany ze sobą nietypowy bagaż, dużą, czarną, brezentową torbę. Chwilę później mężczyzna oddał torbę do dworcowej przechowalni bagażu, komentując: szefie, proszę, niech pan uważa na ten bagaż, tam jest telewizor. Mężczyzna chwilę pokręcił się po dworcu, a przed godziną 10 pieszo ulicą Dworcową skierował się do centrum miasta. Spacer z dworca do żagańskiego rynku trwa zazwyczaj około 3 minut. Około godziny 10 nieznajomy w stylowej spożywał piwo i swoją opowieścią przykuwał uwagę Ingi Michalskiej. Wie pani, ja nie jestem żaden cienki bolek. Mam zachodniej produkcji tira. Zakupiłem go, gdy przebywałem we Francji. Teraz z Włoch do Suwałk wożę nim obuwie, otrzymując z tego gruby szmal. Ale forsa to nie wszystko. Pieniądze nie przynoszą szczęścia. Ostatnio spotkała mnie tragedia. W wypadku lotniczym zginęła mi żona. Zostałem sam z córką, którą teraz opiekują się moi rodzice. Rozmowa przeciągnęła się do południa. W międzyczasie przyjezdny zafundował butelkę mocniejszego trunku. Spożywał go z Ingą i jej koleżanką Dorotą, która przyszła do lokalu około godziny 13. Mężczyzna swoim otwartym stylem bycia szybko zaskarbił sobie sympatię obydwu kobiet. Godzinę później mężczyzna wraz z przyjaciółką Ingi Dorotą poszedł do restauracji Staromiejska. Tutaj zjedli obiad i wzięli danie na wynos dla Ingi. Gdy wrócili do baru, przy bufecie urzędował pan Zbigniew, stały bywalec baru i cichy wielbiciel urody Ingi Michalskiej. Nieznajomy bardzo szybko nawiązał kontakt i relacje ze Zbyszkiem. Chwilę później obaj wędrują na dworzec PKP. Przybysz zabiera z przechowalni torbę. Około 16 obaj mężczyźni wracają do baru. Mężczyzna z kolczykiem stawia torbę na barze, mówiąc do Ingi: to dla ciebie. Zaciekawiona Inga otworzyła torbę. Był tam przenośny rosyjski telewizor Elektronika. Był bardzo ciężki i posiadał z przodu obok ekranu charakterystyczne potencjometry. Dziewczyna nie chciała przyjąć od nieznajomego tak drogiego prezentu, ale po długich namowach schowała telewizor pod bufetową ladą.
Gdy na żagańskich zegarach wybiła godzina 22, Inga Michalska zamyka lokal, włącza neon, a następnie w towarzystwie Doroty i przyjezdnego udają się do drink baru w pobliskiej restauracji. Tutaj z pozostałymi wypija spore ilość alkoholu. Rozbawiona trójka opuszcza lokal około godziny 2 w nocy. Idą w kierunku Bożnowa, wsi sąsiadującej bezpośrednio z Żaganiem. Po drodze odprowadzają Dorotę do jej domu. Dorota, wchodząc do domu, widzi, jak jej przyjaciółka i wesoły towarzysz kierują się w stronę oddalonego o 150 metrów od jej posesji przystanku PKS. Mija ciepła i gwieździsta letnia noc. Pierwszy autobus PKS z Bożnowa odjeżdża parę minut po godzinie 6. W środę 9 września 1992 roku, kilka minut przed godziną 6, do wykonanej z falistej blachy wiaty przystanku wchodzi starsza mieszkanka Bożnowa i szybko z niej wybiega z przerażonym krzykiem na ustach. Ludzie, ludzie, tam leży zamordowana kobieta. Parę minut później na miejscu zdarzenia pojawiają się funkcjonariusze policji z Komendy Powiatowej Policji w Żaganiu. Zaciekawiona zgromadzeniem i obecnością policji przybywa tutaj również koleżanka Ingi Dorota. Kobieta nie ma żadnych wątpliwości, że w przystankowej wiacie spoczywają zwłoki Ingi Michalskiej, bufetowej ze Stylowej. Oględziny zwłok dziewczyny i miejsca ich ujawnienia wykażą, że do zabójstwa doszło na tle seksualnym. Wszystko wskazywało na to, że tajemniczy przybysz z kolczykiem w uchu wciągnął przy użyciu siły fizycznej Ingę do wiaty, bo tutaj chciał odbyć z nią stosunek. Ślady ujawnione na rękach bufetowej wskazywały, że kobieta broniła się, ale napastnik nie dawał za wygraną. Bił i kopał ofiarę, później zdarł z niej ubranie. Po dokonaniu zabójstwa oddalił się z miejsca zdarzenia w nieznanym kierunku. O śledztwie i o całej sprawie nie było głośno w mediach. Po upływie zaledwie kilku miesięcy prokuratura okręgowa w Zielonej Górze umorzy śledztwo wobec niewykrycia sprawcy zabójstwa Ingi Michalskiej. Co najdziwniejsze w tej historii, sprawca zabójstwa Ingi Michalskiej, pomimo tego, że był widziany przez wiele osób i zostawił po sobie mnóstwo śladów, po dziś dzień uniknął odpowiedzialności karnej i zapadł się pod ziemię. Jedni ten fakt tłumaczą tym, że mężczyzna, choć wiele o sobie opowiadał, to najprawdopodobniej wszystko zmyślił, a ślady kryminalistyczne ujawnione w odwiedzanym przez wiele osób barze do niczego się nie nadają, a i możliwości policji na początku lat 90. ubiegłego wieku były dużo mniejsze. Śledczy w poszukiwaniu przyjezdnego z kolczykiem w uchu w dużej mierze musieli się opierać na sporządzonym przez biegłego policyjnego rysownika portrecie pamięciowym nieznajomego i zeznaniach osób, z którymi miał on styczność w Żaganiu we wtorek 8 września 1992 roku. Do sprawy zabójstwa bufetowej z baru Stylowa w Żaganiu latem 2021 roku powrócą dziennikarze portalu Żagań Nasze Miasto.
Ze zdziwieniem stwierdzą, że pomimo upływu blisko 29 lat od tego zabójstwa, starsi mieszkańcy Żagania nie chcą o tej sprawie się wypowiadać z obawy o to, że ta sprawa ma drugie dno. Dziennikarze dotarli do jednego z policjantów prowadzących sprawę, a ten anonimowo powiedział: w tej sprawie było zatrzymanie, ale brakowało dowodów, aby skazać podejrzanego. Jednak prawdopodobnie sprawiedliwości stało się zadość, a domniemany sprawca zabójstwa odsiaduje wyrok w innej sprawie. Dzięki nowelizacji kodeksu karnego i wydłużeniu okresu przedawniania się w sprawach dotyczących zbrodni zabójstwa z 30 do 40 lat, sprawa Ingi Michalskiej przedawni się we wrześniu 2032 roku.
Zabójstwo żagańskiej barmanki Ingi, no, powinna ta sprawa być wykryta. Jak sobie uświadomimy, sprawca zabójstwa, tajemniczy przyjezdny, który no, przyjechał z telewizorem do Żagania, spędził w towarzystwie, jak się później okaże, ofiary, no, ponad 16 godzin. W tym czasie no, były prowadzone rozmowy, oni spożywali alkohol, pewnie jakieś informacje na temat, gdzie on, po co przyjechał do Żagania, w jakim celu, czy ma tu jakąś rodzinę. Na pewno tego typu informacje gdzieś padły z jego ust. Czy prawdziwe, tego nie wiemy, natomiast na pewno można to było weryfikować i sprawdzać. Nie wszystko, na pewno część informacji, które ten przyjezdny przekazywał, no i pani Indze, i jej koleżance Dorocie, i panu Zbyszkowi, no pewnie były zmyślone, ale nie wszystkie, nie da się wszystkiego zmyśleć, stąd na pewno dużo informacji ten sprawca w trakcie no tak długiego okresu czasu musiał przekazać na temat swojej osoby. Uważam, że faktycznie w tej sprawie, tak jak ci starsi mieszkańcy, którzy nie chcieli rozmawiać z miejscowymi dziennikarzami, twierdzą, że ta sprawa ma drugie dno. Ja się tutaj przychylam do tego stwierdzenia, albowiem no, przy takiej sprawie, gdzie moim zdaniem to zabójstwo nie było planowane, to prawdopodobnie na 100% było to na tle seksualnym. Ten człowiek uznał, że no, stawiał kobietom alkohol, podarował no, tej późniejszej ofierze telewizor, także chciał po prostu w zamian odbyć z nią stosunek seksualny, przy czym dziewczyna się nie zgodziła i doszło właśnie do tego zabójstwa na tle seksualnym. Ta sprawa powinna być wykryta. Jeżeli policjanci miejscowi twierdzą, że już w trakcie pierwszego postępowania przygotowawczego wszczętego w tej sprawie był podejrzany, to uważam, że prawdopodobnie Na łamach sprawy ten sprawca jest skazany z imienia, nazwiska. To, że prokuratura uznała, że zebrany materiał przez policję jest niewystarczający, to jest jedno, ale dzisiaj uważam, jest to apel głównie do funkcjonariuszy Archiwum X Komendy Głównej Policji, żeby się zainteresowali tą sprawą zanim nastąpi jej przedawnienie, albowiem prawdopodobnie też są inne <clears throat> ślady w tej sprawie zabezpieczone i dzisiaj po tylu latach po prostu ta zmowa milczenia już na pewno nie będzie obowiązywała i będzie dużo prościej udowodnić temu sprawcy winę w popełnieniu zabójstwa pani Ingi. No sprawa, tak jak mówię, nietypowa, niecodzienna. Tego typu sprawy powinny być wykrywane na etapie postępowania przygotowawczego.
Przedstawiona w dzisiejszym odcinku sprawa zabójstwa pani Kingi jest bardzo bulwersująca. Powracamy do niej, gdyż uważamy, że jest szansa na wyjaśnienie po wielu latach tej zbrodni. Tutaj został przedstawiony jako sprawca osoba, mężczyzna, który poruszał się ze specyficznym bagażem, którym miał być telewizor, przenośny telewizor produkcji radzieckiej. My możemy zaapelować w naszym programie do pamięci naszych widzów, innych osób, które mogły pamiętać mężczyznę z tamtych lat, który mógł podróżować, mógł się chwalić, miał podobne zachowania, przewożąc dziwnie ten telewizor. Tak samo jeśli chodzi o tą sprawę, możemy zaapelować do miejscowych mieszkańców. Wiemy, że w takich miejscowościach panuje pewna zmowa milczenia. Wiemy, że doszło do brutalnego gwałtu i zabójstwa. Jeśli ktoś ma wiedzę na ten temat, prosimy o przekazanie jak zawsze na naszego maila polskiearchiwumx@gmail.com. Ta sprawa też jest przestrogą, gdyż minęło wiele, wiele lat, ale jak gdyby sposób działania sprawcy jest, mamy do czynienia z takim podobnym sposobem także w dzisiejszych czasach, że ktoś, kobieta nawiązuje znajomość z osobą nieznajomą i w tym momencie okazuje się, że tragiczny finał tej znajomości czasami bywa, więc możemy zaapelować do naszych widzów, że nigdy daleko ostrożności w kontaktach, w spotkaniach, gdyż może się okazać, że z tej drugiej strony jednak jest to oprawca, który może nas pozbawić życia.
Wszystkim patronom bardzo dziękujemy za finansowe wsparcie projektu Polskie Archiwum X. To dzięki niemu możemy go rozwijać, a także pomagać rodzinom ofiar. Dziękujemy też za każdą zostawioną sugestię, komentarz, wysłaną wiadomość i każde słowo wsparcia.
Szczególne podziękowania kierujemy do Justyny Karbownik-Kopacz, prezes firmy Madame Justine SPZO, Ewy Bilan-Stoch, Leszka Rejniaka, Doroty Kołosowskiej, Aleksandry Demowic, Radosława Orłowskiego, Stanisława Lesiuka, Izabeli Jankowskiej, Radka Milewskiego, Joanny Górki, Anny Lewandowskiej, Anny Marii Tanurhan, Anny Macudy, Elżbiety Stanisławskiej, Agnieszki Rybickiej, Magdaleny Pakulskiej, Dawida Plichty, Pani Niny, Pani Joanny, Aleksandry Anioł, Elżbiety Wojkowskiej, Grażyny Szczerby, Macieja Madonia, Karoliny Zaręby, Kingi Klaudii Kosoń, Małgorzaty Fagerstrom, Joanny Kielas, Krystyny Lebioda-Grajczyk, Patrycji Ulaniuk, Pauliny Halczuk, Agnieszki Król, Szymona Cabaja, Uli Iwan, Krzysztofa Kusia, Eweliny Makurat, Anny Gib, Magdaleny Biedrzyckiej, Aleksandry Bączak, Sary Koryga, Pauliny Trzebińskiej, Anity Czyż, Michała Kuczyńskiego, Beaty Krześniak, Agnieszki Zajączkowskiej, Agnieszki Grochal, Wojciecha Ziomko. Dziękujemy za Wasze wsparcie i za to, że jesteście.